W świecie metro Polska istnieje jako część globalnego krajobrazu po wojnie jądrowej i katastrofie biologiczno-atomowej, której skutki w ogromnej części uczyniły życie na powierzchni niemal niemożliwym. Państwo polskie nie funkcjonuje już jako spójna, jednolita struktura polityczna, lecz jako drobne enklawy ocalałych ludzi, społeczności ledwie utrzymujące się przy życiu, w resztkach infrastruktury podziemnej, w tunelach, bunkrach, stacjach metra i dawnych sieciach kanalizacyjnych. Jednym z kluczowych miejsc, w których ludzkość odnalazła schronienie, jest Warszawa, jedyne miasto w Polsce, które posiada przedwojenną sieć metra. Co ciekawe, bomby spadły na Warszawę w dużej liczbie, jednak w odróżnieniu od wielu innych miejsc, ich wybuchy miały charakter detonacji troposferycznych, co oznacza, że fala uderzeniowa była relatywnie słaba lub ograniczona, natomiast głównym skutkiem była emisja promieniotwórcza i rozprzestrzenianie substancji aktywnych w postaci radioaktywnej chmury. Ta specyficzna technika ataku oznacza, że sama struktura miasta, budynki, ulice, konstrukcje nie zostały dosłownie zburzone na ogromną skalę, lecz ulegały silnemu skażeniu radiacyjnemu i biologicznemu. W efekcie większość powierzchni Warszawy staje się dla ludzi w latach po wojnie miejscem śmiertelnego zagrożenia. Panuje tu permanentna zima jądrowa, ekstremalne mrozy, opad radioaktywnych substancji, kwaśne deszcze i toksyczne chmury wpływają na wszystko, co żyje lub przebywa na powierzchni Ziemi. Nawet w roku 2033 temperatury pozostają skrajnie niskie, a pochmurny, surowy klimat uniemożliwia naturalne odradzanie roślinności i normalnych warunków biologicznych. Dla ocalałych najbezpieczniejszym schronieniem stały się podziemne struktury, tunele metra i powiązane systemy schronowe. W Warszawie część linii metra, zwłaszcza M1, była projektowana z myślą o pełnieniu funkcji awaryjnych schronów przeciwbombowych, co zwiększało jej przydatność w warunkach apokalipsy. W uniwersum metro czynne stały się frakcje i ugrupowania polityczne funkcjonujące na stacjach metra w Warszawie, prowadzące między sobą spory o przywództwo, terytoria i zasoby. Przykładem była frakcja Ratusz Arsenał, która posiada broń palną i kontroluje strategiczne wejścia do metra oraz sąsiadujące stacje. Istotny jest także koalicyjny ruch radomski, zrzeszający stacje południowej części Warszawy, Wierzbno, Wilanowska, Służew, Ursynów, Natolin. To ugrupowanie, bardziej liberalne w porównaniu z wieloma innymi, staje się jednym z większych graczy w stołecznym systemie metra. Niektóre stacje, takie jak Politechnika czy Świętokrzyska, przekształciły się w centra handlowej wymiany towarów, gdzie handlarze z różnych frakcji spotykali się pod czujnym okiem zbrojnych straży. Pomiędzy tunelami krążyły zaś opowieści o tajemniczym pociągu widmie, który ma poruszać się po nieczynnych odcinkach linii i zabierać tych, którzy odważyli się wyruszyć zbyt daleko. Ludzie mówili też o istotach, które nie są już ludźmi, mutantach, którzy zachowali wspomnienia i mowę, lecz utracili człowieczeństwo.
W niektórych częściach metra funkcjonują szkoły, improwizowane, prowadzone przez byłych nauczycieli i żołnierzy, którzy uczą nie tylko czytania i pisania, ale też obsługi broni i zasad przetrwania. Religia w tych społecznościach przybiera różne formy, od czczenia starych symboli narodowych, po kult światła jarzeniówek, które są jedynym źródłem blasku w mroku. Najwięcej mówi się jednak o świetlistych, tajemniczej grupie, która według legend zna drogę do podziemnego schronu rządowego pod Belwederem. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomagacie mi tym działaniem w rozwoju kanału. Na powierzchni Ziemi, na terenie Warszawy i jej peryferiach, sytuacja ocalałych jest znacznie cięższa niż w podziemiach metra. Wiadomo jednak o istnieniu schronów i kompleksów badawczych, takich jak tajemnicza placówka zwana Owczarnią w Bemowie, która pojawiła się w opowiadaniu Achromatopsja. W opowiadaniach pojawiają się także pozycje mówiące o sojuszu ludzi ukrywających się poza miastem, lecz ich funkcjonowanie jest trudne i zagrożone atakami mutantów czy bandytów. Niektórzy twierdzą, że w ruinach Pałacu Kultury i Nauki działała sekta, która czci światło, uważając, że promieniowanie jest boską siłą oczyszczenia. Wierzą, że zniszczenie świata było początkiem nowego porządku, a mutacje to forma boskiej ewolucji. W północnych dzielnicach, w rejonie Bielan, według plotek istnieje schronienie, w którym pracują ostatni polscy naukowcy, próbując odtworzyć niezanieczyszczone promieniowaniem nasiona dawnych roślin. Ale Warszawa to nie cała Polska w świecie metro. W wielu innych miastach, choć w znacznie bardziej ograniczonym zakresie, również przetrwały polskie społeczności. Na Kraków zrzucono dwie bomby nuklearne, przez co przetrwało niewielu mieszkańców. Mimo to część ocalałych znalazła schronienie w rozległych podziemiach Nowej Huty, kopalni Wieliczka i dawnych tunelach. Przy czym z czasem struktury te uległy degeneracji, a konflikty wewnętrzne i zagrożenia zewnętrzne dręczyły społeczność. W Wrocławiu ocaleńcy przeżyli schronieni głównie w systemach kanalizacyjnych. Z upływem czasu na terenie kraju pojawiły się mutacje fauny i flory. Do tuneli często próbowały wedrzeć się zmutowane stworzenia, a dzika zmutowana flora zagrażała infrastrukturze podziemnej. We Wrocławiu frakcje ludzkie podzieliły teren metropolii. Wschód miasta należał do gangów i kanibali, zachód kontrolowany był przez ugrupowania kiboli, a południe przez grupy bardziej cywilizowane. W obrębie Szczecina zachowały się struktury społeczne na stałym lądzie i przybrzeżnych wodach. Część populacji żyła na połączonych łodziach na Zatoce Gdańskiej, część w wojskowych schronach torpedowych w Gdyni, a w samym Szczecinie dominowały grupy próbujące odtworzyć kultury pogańskie i rodzimowiercze, przekształcając dawne kościoły w świątynie pogańskie przy użyciu motywów słowiańskich, rusałki, strzyg, utopców. Na północy kraju w rejonach Mazur krążą legendy o ludziach jezior, społeczności, która miała przystosować się do życia w skażonej wodzie. Niektórzy twierdzą, że nie są już do końca ludźmi.
W okolicach Białegostoku zachowała się niewielka enklawa rolnicza. Ludzie uprawiają tam grzyby w starych piwnicach, a ich gospodarka opiera się na wymianie z handlarzami ze stolicy. W Gdańsku przetrwała mała kolonia naukowców w dawnym kampusie Politechniki. Korzystają z prymitywnych reaktorów i baterii słonecznych, które zbudowali z wraków statków. Utrzymują kontakt radiowy z południem kraju, ale ich sygnał jest przerywany, jakby coś lub ktoś próbował go zakłócać. Niektórzy mówią o szumie północy, zjawisku dźwiękowym, które doprowadza ludzi do szaleństwa. W rejonie Śląska, Katowice-Zabrze, społeczności ukrywały się w dawnych kopalniach. W Katowicach część ludzi zamieszkiwała podziemia wydobywcze, podczas gdy na powierzchni ziemi funkcjonowało rygorystycznie kontrolowane społeczeństwo w bibliotece miejskiej, które traktowało kobiety jako inkubatory. Komunikacja między tymi społecznościami była mocno ograniczona. W rejonach Gór Świętokrzyskich czy Tatr, Giewont, Góra Żar, grupki ludzi próbowały izolować się od reszty świata, utrzymując religijne społeczności. W tym przykładowo kult na Górze Żar, w którym wojna i apokalipsa miały wymiar symbolicznej odnowy. W samej Łodzi ludność ocalała w kanałach i dawnej infrastrukturze. 632 osoby to dokładna liczba ocalałych. Społeczność ta z czasem podzieliła się na dwie skrajne frakcje. Kult religijny prowadzony przez dwóch dawnych księży katolickich kontra ruch ateistów, który dążył do racjonalności za wszelką cenę. Konflikt między nimi eskalował do poziomu otwartej wojny. Podobne starcia o ideologicznych podstawach miały miejsce w innych regionach, w Poznaniu, gdzie resztki armii próbowały przywrócić przedwojenny porządek, ścierając się z anarchistycznym ruchem wolnych ludów. Na Lubelszczyźnie, według przekazów, istniała osada zwana Nowym Zakonem, w której mnisi traktowali radioaktywny pył jako święty sakrament. W obszarach wiejskich i mniejszych miejscowościach ocalałe grupy żyły w piwnicach, bunkrach, dawnych obiektach przemysłowych lub kopalni. Część społeczności, gorzej wyposażonych i słabiej zorganizowanych, została zdziesiątkowana wskutek mrozu, głodu, chorób, mutantów albo stała się ofiarą silniejszych frakcji. Charakterystycznym elementem tej postapokaliptycznej Polski była także transformacja fauny i flory. Zwierzęta i rośliny, które przetrwały promieniowanie i zmiany klimatyczne, często ulegały mutacji. W Warszawie pojawiają się drapieżne owady, krzyżówki międzygatunkowe, gigantyczne robactwo, zmodyfikowane stawonogi. W Krakowie i Wrocławiu roślinność przekształciła się w agresywne, niebezpieczne formy zdolne do polowania na ludzi, a fauna wzdłuż głównych arterii wodnych pokroju Wisły zaadoptowała się do skażonego środowiska, tworząc nowe gatunki pokroju agresywnych błotniaków, niebezpiecznych dla zdrowia pasożytniczych glonów, czy też radioaktywnych grzybów świecących w ciemności, które generowały groźne toksyny.
Choć Polska w uniwersum Metro nie odgrywa roli centralnej w kanonicznych powieściach Głuchowskiego, to stanowi istotny element rozszerzonego uniwersum. Ocaleni Polacy są przedstawieni jako ludzie walczący o byt w ekstremalnych warunkach, często walczący nie tylko z mutantami, ale także między sobą, rywalizując o zasoby w ograniczonym świecie podziemi. Podsumowując, w uniwersum Metro Polska nie stanowi jednego scentralizowanego bytu państwowego, lecz rozproszone archipelagi społeczności skrywających się pod ziemią. Warszawa pełni rolę lokalnego centrum państwowości dzięki istniejącej sieci metra i frakcjom walczącym o wpływy. Poza stolicą ludność rozproszona jest w miastach takich jak Wrocław, Kraków, Katowice, Łódź, Szczecin. Wszędzie ludzie zmuszeni są do walki o przetrwanie przed skażeniem, zimnem, mutantami, a także konfliktami wewnętrznymi, czy też najazdami agresywniejszych grup. Fauna i flora przybrała patologiczne, mutacyjne formy, niezwykle groźne dla ocalałych ludzi. Jeśli chcielibyście posłuchać o mutantach i ludzkich frakcjach z tego uniwersum, dajcie mi znać w komentarzu pod tym filmem. Tymczasem do usłyszenia, cześć!